Rozpoczynamy nasze krótkie pogaduchy, więc chciałbym się dowiedzieć, jakie emocje wam towarzyszyły przez całą przygodę, co wam się podobało bardziej, co mniej, a może czy coś jest do poprawy? Proszę, mówcie.
Ty zaczniesz?
A mogę, oczywiście mogę.
O, Bogu, zacznij, właśnie.
<clears throat> Więc pierwsza rzecz. Cthulhowe bardzo, w sensie podobało mi się to, cały ten twist i jak to było. Chyba fajniej dla mnie przynajmniej by było, gdyby to było bardziej osadzone w mitologii Lovecrafta. To było takie bardzo gdzieś obok, ale to żaden problem. Trochę o to chodzi, że nie wiedziałem, co się dzieje. Ja, jeżeli chodzi o mitologię grecką, to mam tak, wiem, kim jest Morfeusz,
Mhm. To już dużo wiesz.
ale i tak wiesz, wchodził mi oczywiście Blue Red Pill. Natomiast najbardziej mi się podobało, ale to często tak jest, sceny otwierające. Widziałem bardzo wizualnie, graficznie i Alexa, i siebie, i ta scena z przyjęciem była fantastyczna. I ostatnie, co mam do powiedzenia, to to, że było fajnie. Też jednostrzał musiał być krótki, zwarty i tak dalej. Myślę, że trochę jakby Gumshoe i Trail of Cthulhu było zrobione przede wszystkim po to, żeby grać śledztwa. Mam wrażenie, że do tego ten system został skonstruowany.
Mhm.
Tutaj mieliśmy do czynienia z taką klasyczną Lovecraftowską przygodą, która chyba by dużo nie straciła, gdyby się przerzucić na Cthulhu siódmą edycję. W sensie jakby ten potencjał systemu, fajnie zobaczyliśmy, jak działa, nie? Fajnie te umiejki były rzucone. Natomiast myślę, że warto by było zerknąć do właśnie Trail of Cthulhu właśnie w formacie otwartych sesji, quasi sandboxowych, otwartych śledztw, no nie?
Mhm.
Myślę, że by silniej wybrzmiał system. <clears throat> Natomiast
Okej, jasne, ale no chciałem też, żebyście mieli coś nie do końca śledczego, ale było to śledztwo, bo spójrzcie, że te ślady były i tak dalej, tak?
Powiem to tak. Ja powiem, że chyba z Bogu się zgadzam, że można mocniej zaakcentować elementy śledztwa, nie?
Okej.
Szczególnie, że sama mechanika mówi: hej, zdajesz je automatycznie, znajdujesz wskazówki, zachęcaj graczy, żeby drążyli dalej, bo o ile umiejętności, one się nazywają chyba podstawowymi, nie?
Mhm.
zostały przez nas, przynajmniej przeze mnie, dość dobrze oszacowane, co było widać podczas tej konfrontacji, nie?
O, i tak.
Tak. Rzucałeś tymi punktami, jak skąd ty tyle punktów miałeś?
Po prostu ja tak patrzę i tak, ja pierdolę, ile on tego ma w ogóle, no niekończąca się opowieść, ale nie, o to chodzi, tak, żeby to też wykorzystać odpowiednio.
Co więcej, niezwykle fajnie mi się grało, bo system poprzez wydawanie swoich punktów, swoich zasobów zmusza cię do używania innych umiejętności.
Mhm.
Sama walka wyglądała tak, że najpierw był strzał, a potem były zapasy, potem było pisanie, nie?
No.
A potem był znowu strzał, potem był czysty fit siły, nie? I to wszystko gra bardzo plastycznie, a co więcej, akcje się udają, bo możesz korzystać z zasobów
Tak.
i one nie są wtedy płaskie, bo się nie kończą tak szybko. Jakbyśmy robili, hej, to ja do niego strzelam 3 razy, czy 4, to walka byłaby...
Mhm. To by było bardziej płaskie, mi się wydaje, takie, o, strzelam, coś, nie?
Znaczy się, walka nie byłaby tak łatwa, bo moje zasoby skończyłyby się, nie wiem, w ciągu 3-4 rzutów.
Mhm.
Margines sukcesu byłby dużo mniej pewny, a ja jestem zwolennikiem, hej, jeśli w czymś jesteś dobry i system to wspiera i nie traci na tym dramaturgia, to to jest super, nie? I tu to wybrzmiało. I jeżeli chodzi o wskazówki, to jeśli miałbym coś zasugerować, to dokładnie to, bo to można przerzucić na ten drugi zestaw umiejętności śledczych,
Mhm. Mhm.
a miałeś bardzo dużo materiału takiego, gdzie możesz rzucać hintami, nie? Ja jako człowiek, który tam troszkę liznął różnych mitologii, nie? Niezwykle się dobrze bawiłem, mogąc popisać się swoją erudycją i znajomością niektórych rzeczy, jak na przykład powinna się pani nazywać Hope,
O Boże.
Tak.
bo Felicity to po łacinie nadzieja też, szczęście, nie? I te rzeczy, nie?
Mhm.
Już na samym scenie otwarcia mogą być wskazówką. To są takie rzeczy, które możesz rzucać graczom, które potem nabiorą znaczenia, bo to, że dostaniesz wszystkie wskazówki, to nie znaczy, że ułożysz sobie cały obraz.
Okej.
Bo jak ja bym dostał, jej imię znaczy nadzieja.
Tak.
Nie? Tylko w łacinie. Tam się przewijało, że to były Grecy, bogowie, Etruskowie, nie? To było świetne, na tym bym budował i takie wskazóweczki bym podsyłał graczom, gdy tylko by powiedzieli, okej, to wydam.
Mhm. Okej, czyli bardziej na tym. Mhm.
Zachęcałbym ich do nich. Nie?
Na tym się skupić.
Bo też
Ale też nie chciałem stopować akcji, bo chciałem. Naprawdę fenomenalnie graliście. Ja wam nie chciałem przerywać. To jest największy, wiecie, ból.
To teraz może ja powiem właśnie o to, bo to jedno, że my, ale też mistrz gry bardzo, bardzo mocno.
No.
W sensie odczułem wrażenie, a rzadko mam takie wrażenie, że znaleźliśmy się w gronie, w którym potrafimy odbijać piłeczki improwizacyjne i używać tego, co pojawia się na stole. W sensie pierwszy mój pomysł, Felicity, która trochę się przystawia i widzi te fotografie, spowodowały, że poszedłem za ciosem, powiedziałem, że znajduję jedno, dorzuciłem, na co wziął to i wziął to Rafał i przerobił pod siebie, że ta empatia i tak dalej, i tak dalej, na co ja z powrotem odebrałem. W sensie, że grało jako właśnie coś w rodzaju teatru improwizacji i to naprawdę nie wszyscy tak potrafią, w sensie w ten sposób się bawić, a mam wrażenie, że to właśnie spowodowało, że najbardziej mi się podobała ta część sesji, bo po prostu to płynęło wspólną kreacją. A w ogóle jak ty wziąłeś tego Bruna, Aront, i zrobiłeś z niego postać z krwi i kości w 30 sekund, tak że on stał się dla mnie realny i w zasadzie na twoim miejscu mógłby siedzieć gracz, który go odgrywa od 14 sesji i miałby tyle samo mięsa, że no to jest właśnie to jest pracowanie na tym, co się bierze, nie odmawianie, nie zaprzeczanie, tylko branie, przerabianie, oddawanie, nie? I dlatego tak fajnie mi też się grało.
co więcej, powiem to tak, bardzo dobrze pracujesz głosem, nie? Ja nie gubiłem się w momentach, w których przeskakiwałeś z jednego BN-a do drugiego i to było widać, to było no, realne, a muzykę też dobrze dobrałeś, nie?
Dziękuję.
Ja sobie
Dziękuję.
Była spoko, no.
jak była scena pierwsza na naszym przyjęciu, muzyka była po prostu w punkt, jeśli chodzi o wyższe sfery, nie? Ona mocno budowała nam klimat tego, że mogliśmy spokojnie rozmawiać, budować. Też się dobrze nad tym bawiłem. Trochę się bałem, że nie starczy nam czasu, nie? A i tak potem jak zaczęliśmy przechodzić do tych bardziej treściwych rzeczy, to muzyka cały czas nam towarzyszyła i cały czas budowała to napięcie. W tej ostatniej finałowej walce, w tej ostatniej scenie, tam się bardzo dużo rzeczy podziało. Mimo tego, że tam panował chaos, nie? To ja się dobrze w nim odnajdywałem, dzięki temu, że dobrze dzieliłeś światło, dzięki temu, że była muzyka. I tak to powinno wyglądać, gdy stoisz przed czymś, co jest nadnaturalne, masz do zrobienia 4 czy 7 rzeczy jednocześnie, nie?
No, cieszę się, chłopaki, że wam to się podobało, naprawdę.
Więc no, chapeau bas.
Bo ja tak cały czas myślałem, jak byłem w pracy, jak to poprowadzić. Naprawdę, ja całe po prostu 12 godzin w robocie myślałem, jak tą sesję dzisiaj poprowadzić i cieszę się, że się udało, tak, że wyszło tak fajnie i się dobrze bawiliście, bo o to chodziło przede wszystkim, prawda? Żeby była dobra zabawa.
Zabawę. Jedyne, czego żałuję,
Mhm.
to że nie zdołałem ujeździć tego potwora, bo to był mój kolejny ruch.
<laughs> A, żeby wskoczyć mu na plecy i ja!
Tak, bo wiecie, tu są umiejętności typu jeździectwo, nie?
No.
Takie rzeczy, które działają na kreatywność.
Okej. Ja bym tego tak nie wykminił, ale okej.
Nie? I mówisz, hej, i to jest twoja umiejętność, która wynika z twojej profesji, więc powinna być wysoka. Jak dałeś sobie rzeczy wysoko, to z nich korzystaj.
Jasne.
Ej, i czułem się na tyle bezpiecznie, że jakbym powiedział, słuchaj, biorę rozbieg, skaczę na jego barki i zaczynamy robić to w amerykańskim stylu. Jak w Teksasie.
Rodeo. Rodeo.
Dokładnie. Nie? I to by przeszło.
Mhm.
I tylko byś powiedział, hej, ile? A ja mówię, wydaję 4 punkty, chłopie.
I tak, o kurde, no dobra, no to byś ujeździł go, nie? I byś uuu.
Tak, i to jest jeden natura, gdzie na przykład on by nie mógł wykonać ataków.
No, to prawda.
Nie? I to jest dużo.
To prawda. To jest dużo. A on miał 2 na was, no i...
Nie? Więc tak.
Mhm.
Tak. Mój wewnętrzny dedekowiec jest zadowolony, mój wewnętrzny ktulista jest zadowolony. Ta sesja pokazała możliwości tego systemu. Może nie na poziomie śledztwa, bo można byłoby dołożyć, nie?
Jasne.
Ale pokazała, jak się bawić tym systemem, nawet jak jesteś nowym graczem.
Tak, to się zgadzam.
Więc Alisi było tak.
Good job. Zapraszamy, zobaczcie tą sesję.
Tak jest.
Dobra, no to co?
Cóż mogę dodać?
To teraz
Chyba wszystko.
To teraz te złe rzeczy, dawajcie.
objęcia Morfeusza. Nie, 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 teraz już w objęcia Morfeusza, słuchajcie.
Od mistrza gry? Okej. Dokładnie. A to sekunda, bo jeszcze wam chciałem powiedzieć parę słów.
Bo
Tak, właśnie chciałem się zapytać właśnie.
no poczekaj, to no dobrze, to teraz tak, nie?
Teraz.
Posłodziliśmy,
Dobra, to tak. Fantastycznie was dobrałem do pary. Nawet nie wiedziałem, że tak ta sesja będzie wyglądała.
Też tak myślę. <laughs>
Ale po prostu te pierwsze półtorej godziny ja tak... Przerwać im teraz? Nie, to za dobre jest po prostu, nie? I tak, i pracę głosem to właśnie nie lubię, jak wszystkie postacie brzmią tak samo. Nienawidzę tego z całego serca. I dlatego zawsze staram się pracować głosem tak, żeby każdy NPC, właśnie tak jak mówiłeś tutaj, Rafale, żeby można było szybko odczytać, która postać mówi w danym momencie, nie?
ale powiem ci jeszcze, że wychodzi ci to zupełnie naturalnie. To nie jest sztuczne i to jest wielka umiejętność. Ja jej nie posiadam, nie? Ja mówię, okej.
Też nie.
On mówi, nie? Albo mam takie swoje przebłyski pod tytułem, mój drogi, nie mogę ci tego zrobić, nie? Ale to jest, nie wiem, 3-4 zdania i tyle. A ty ciągnąłeś takie rzeczy.
Tak, nie wiem, czy zauważyliście, że na przykład Jasper ciągle miał to cygaro i co jakiś czas robił.
No. Tak. Tak, tak, tak.
Tak, dodajesz właśnie takie detale, które sprawiają, że jak nie usłyszysz, to zobaczysz.
Było No.
Bardzo fajna rzecz.
Felicity, no, taką grała właśnie.
Jeszcze no.
O Boże, panowie, ratujcie damom, jestem w opresji.
Tak, tak. Daliśmy się nabrać, nie?
Tak, daliście się jak stare konie.
Daliśmy się nabrać. Tak.
Ja wiedziałem, że coś jest na rzecz.
Ale słuchajcie, powiem tak, wyszła nam taka walk sesja bardzo mocna, tam były wątki społecznie zaangażowane, nie? Nawet w tych naszych bontonach i small talkach, nie? Więc to mi się bardzo podobało, nie? Że tak, hej.
Bardzo ładna miniatura skończona.
Tak. Mhm. No dobrze, no.
Tak, to jeszcze tylko no, chcę wam powiedzieć, że was uwielbiam i chcę z wami grać.
Jak jeszcze chcesz na... Co, tak, no, jak chcesz tam jeszcze...
Wincy. I wam prowadzić.
Więcej chcesz, więcej.
Wincy.
No to wyjmujemy kalendarze, no.
No, także zobaczycie na pewno jeszcze Bogu u nas, na pewno Rafała zobaczycie u nas.
Gadamy się.
A czy to będzie jednostrzał? Ja mimo wszystko chciałbym wam poprowadzić coś dłuższego troszkę. Nie musi to być, wiecie, nie wiem, co tydzień, ale nie wiem, co 2, 3 tygodnie, żebyśmy tak mogli pogadać i pograć i pośmiać się. I może jeszcze kogoś dobierzemy. Jedną osobę przynajmniej.
Fajnie będzie.
Zobaczymy.
Tak.
Zobaczymy. Wstępnie za.
Zawsze raźniej.
Więc dzisiaj przed wami, moi drodzy widzowie, wystąpili jako Percy Eggers, Bogu z kanału Niesamowite Narracje. Wystąpił nasz drogi przyjaciel Rafał jako Alex Ross, a całą przygodę nadzorowałem ja, czyli Aront. I to nie wszystko na ten tydzień, bo mamy trochę jeszcze sesji, więc jutro w zasadzie kolejna sesja Na Tropie Chtuhlu, gdzie będę graczem. I żeby było śmieszne, to ci powiem, bo się uśmiałem z nazwiska, bo moja postać nazywa się Alfred Ross. Więc może jakiś kuzyn.
Rozumiem.
Kto wie?
Kto wie.
Albo potomek, bo my gramy w latach 50., więc może potomek.
Wszystko się może zdarzyć.
Oczywiście. W środę za to mamy finał sesji Dzieciaki na rowerach z kilkoma fantastycznymi graczami, a w czwartek ja również jako gracz będę występował w sesji dotyczącej, może ktoś zna, może nie, ale Doktora Who. Więc będę bardzo very British, my sire.
Ja znam. Bardzo brytyjsko, bardzo brytyjsko.
I think so.
Lovely.
Thank you so much.
No dobrze. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć.
Do zobaczenia, cześć.